Halo, to ja, czyli naczelny gangster YouTube'a. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o tym, co się dzisiaj stało. Wiecie, bo w czwartek przychodzą takie dzieci tutaj po naszych WF-ach. Ja już byłem sobie ubrany, kilka osób jeszcze wychodziło spod prysznicy, ale no wiecie, przychodzą takie dzieci sobie tam, które tam z jakimiś opiekunami, nie wiem, z jakiejś szkoły integracyjnej czy coś, bo nasza szkoła im tam, tak że tak powiem, wypożycza ten salę gimnastyczną tak we czwartki gdzieś tam po 15 czy tam po 14. Więc, no wiecie, no i tam oni zaglądają do nas, no wiecie, bo oni lubią się tam, oni chcą zobaczyć bydlaka i oni zawsze mówią kappa, poka bydlaka, keppo, nie? No i wiecie, no dzisiaj nie było inaczej i znowu zaglądali, nie? I kilka osób szczególnie było gołych, no i wiecie, u nas tam spod pryszniców dobiegały takie jęki, takie wiecie, a tak, ja nie umiem tego w sumie odwzorować, bo bym musiał się drzeć na cały dom, w ogóle na całą ulicę, może żeby to odwzorować, bo poważnie to było dosyć głośne, ale o co chodzi, tam jakieś takie małe dzieci tam zaglądały i się patrzyły, chciały zobaczyć bydlaka kappa. No i wiecie, tutaj jeden z kolegów kazał im wypierdalać, no więc poszli na chwilę, no i wiecie, że to mieli takie fajne joke'i, no to otworzyli jeszcze raz, nie? I chcieli im wpierdolić już moi koledzy, no ale wiecie, jeszcze nie wpierdolili, no. Szczególnie, że takim małym dzieciakom, no to tak ciężko coś zrobić, szczególnie, że no nic im nie możesz zrobić, bo oni kozaczą, no wiesz, ty jak im coś zrobisz, jak ich dotkniesz, no to już od razu jesteś winny, że tak powiem, więc no cóż. No i wiecie, no już te jęki się tam skończyły, wrócili wszyscy zadowoleni, kappa rozśmieszeni, no już się większość osób ubrała, ja sobie wychodzę tutaj. Jeszcze kolega mówi, żebym, wiecie, żebym nie otwierał, bo jeszcze mu bydlak wystaje i nie chcę, żeby te dzieci tam, nie wiem, miały koszmary do końca życia, kappa. No to jeszcze poczekałem chwilę, no i dobra, wychodzę, wychodzę. I najśmieszniejsza część w sumie była tutaj, bo wychodzę i ta taka ich opiekunka tam, wiecie, gada z nimi, no, że co tam, tam wszyscy są goli, co wy robicie, co robicie małe cwele, no i ona tak krzyczy na nich, nie? Za tymi drzwiami, ja się tak obracam, patrzę na to i się śmieję z nich. A oni się tak patrzą na mnie i z takim żalem do mnie. Chociaż ja w sumie nic tam nie zrobiłem, ale ta ich opiekunka to zobaczyła, że oni tam podglądają co chwilę, Jezu. Chyba w ogóle im tam kazała jakieś potem, jakoś tam uwagi im dała, czy coś tam, nie wiem. W sumie już dalej nie wiedziałem, ale się śmiałem na cały głos i wszyscy na mnie patrzyli, no ale dobra. No to była taka, wiecie, krótka historyjka z mojego życia, z dzisiejszego dnia. Wiecie, jak macie jakieś pomysły, możecie zawsze napisać w komentarzu, o czym mam powiedzieć, bo nie muszę nawet mówić o swoich tutaj historyjkach na co dzień, mogę, nie wiem, pogadać o Nanami Chan Keppo albo, nie wiem, o jakichś tematach, które was interesują.
Jak na przykład cięcie się, czy nie wiem, anoreksja kappa. A no i oczywiście pamiętajcie, do jednej dłoni chwyćcie ziemniaka, do drugiej płyn do chłodnicy, no i weźcie, nie wiem, pójdźcie tak se tam na przystanek autobusowy, czy tam na lotnisko, nie? Tam wsiądźcie se, tam popijajcie, nie wiem, możecie się podzielić z jakimś ziomeczkiem, czy tam z bezdomnym kappa. I uważajcie na kosmicznego Boxdela, który wam równie dobrze może wsadzić łapkę w pupę swoim rakietowym dopalaczem takim, wiecie. Musicie uważać, kappa. Na szczęście oglądając mnie dostajecie super antywirusa, który was chroni przed homunculusem, którego może was wyhodować Boxdel, więc wiecie, tutaj no jesteście na propsie dzięki temu. No to dzięki, no to cześć, wolololo.